MotoBrzmienie.
Instynkt stadny, czyli nikomu niczego nie musisz udowadniać. Od takiego właśnie hasła dzisiejszy, e, zacznę dzisiejszą motostrefę e, i jest mi szalenie miło, że jesteście przed odbiornikami, czymkolwiek te odbiorniki są, i po raz kolejny włączyliście właśnie nasz podcast. No mówię nie przez przypadek nasz podcast, bo przypominam, że jest to wspólne dzieło Rafała Bryły i moje właśnie. A Pawła Franzke, bardzo mi miło. Co nie zmienia też faktu, że Rafała Bryły niestety dziś po raz kolejny nie ma, ale serdecznie Was pozdrawiam, jestem z nim w ciągłym kontakcie. No tak naprawdę widzimy się w zasadzie codziennie. No ale niestety życie nas pochłania, ja wykorzystuję późne sobotnie wieczory, żeby się dla Was nagrać. Tym bardziej, że mam dość poważny temat przed sobą. A ostatnim razem mm, opowiadałem Wam o filmie pewnego e, youtubera, mm, tu lokalnego, śląskiego, może tak go dookreślę, jak się okazuje nawet pośrednio mi znanego, e, który mm, przewoził młodego chłopaka na motocyklu e, ponad dwieście na godzinę po bardzo niebezpiecznej drodze, na której też prędkość jest limitowana bodaj do siedemdziesięciu czy do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale to dziewięćdziesiąt to tylko w niektórych momentach. Troszeczkę przejrzałem jego kanał, ten film chyba niestety przestał być publicznym, wydaje mi się, że jest albo niepublicznym, albo prywatnym, ale Słowo harcerza, a byłem nim dwa tygodnie, był ten film na jego kanale, a traktował o wspólnym wypadzie. W czym rzecz? Bo dzisiaj zderzę wam dwie historie, dwie zaprzeczające się historie, z których mam nadzieję, że uda się wyknąć jeden wspólny wniosek. Jeżeli chodzi o tę pierwszą historię, no to właśnie na tym filmiku ów youtuber zorganizował, nazwijmy to, pojeżdżawkę ze swoimi widzami, ze swoimi fanami. Do kupy zjechało się dziesięć czy kilkanaście motocykli wraz z kierowcami, ktoś tam chyba był jeszcze na plecach, więc tam kilkanaście osób. I cała ta ekipa wybrała się, tu już nie będziemy rozbijać, w każdym razie zaczęli jechać do pewnego miejsca, czy przez pewne miejsca, ale jechać w stylu... Hmm, powiedzmy, że celem było jak najdłuższy odcinek pokonany z prędkością dwieście kilometrów na godzinę, a tak przynajmniej wyglądało z relacji i to po drogach, które znam.
po których jeżdżę i których wiem, że jeżdżenie dwieście na godzinę jest yy, co najmniej ryzykowne. I pal sześć, że jeździł sam, że sam tak wariował, bo jeżeli nie daj Boże, a nie życzę mu tego, coś by się stało, to najprawdopodobniej przede wszystkim on by cierpiał. Nikt więcej, no może sprowokowałby jakąś traumę u innego uczestnika ruchu drogowego, ale patrząc na statystykę, najprawdopodobniej to on byłby ofiarą takiego zdarzenia. Ale jechał w grupie. Jechał w grupie ludzi, których nie znał, których umiejętności nie był w stanie ocenić, nie był w stanie oszacować. A ja doskonale wiem, jak to wygląda, że w takich sytuacjach ludzie po prostu zaczynają się nakręcać, próbują próbować pojechać jeszcze szybciej, jeszcze mocniej, jeszcze bardziej się złożyć, często jeszcze bardziej niż potrafią, niż pozwalają ich umiejętności. I tak jak oglądałem ten filmik, tak jak widziałem, że kurde, tam się zaraz coś wydarzy, no przyznam, że trochę tego tytułu filmiku tego trochę mi podpowiedział, jak to się skończy, ale czułem już podskórnie oglądając ten filmik, że faktycznie tam zaraz coś się wydarzy. I niewiele się pomyliłem. Cała ekipa nie jechała w formacji, nie jechała razem, nie jechała wspólnie, tylko co chwilę tu się ktoś odrywał, tu ktoś wyprzedzał, tu chciał ktoś szybciej e, pokonać jakiś zakręt. Zaczęła się taka walka kogutów między tymi kierowcami. Oczywiście część z nich odstawała, została z tyłu, e, szacowała możliwości swoje, swojego motocykla, e, wolała dogonić potem, próbować przynajmniej dogonić resztę towarzystwa, a nie e, na siłę pakować się w miejsca, które wykraczały poza ich strefę komfortu. No ale niestety pojawiło się kilka, przepraszam, że użyję tego sformułowania, ale mimo wszystko kogucików, które uważały, że potrafią więcej niż jak się okazało potrafią naprawdę. Bo to już nawet na tym filmie, jeżeli ktoś jest wprawiony, widać było, że ewidentnie poziom umiejętności motocyklowych nie był równy. Eee, nie powiem, że był żenująco słaby, ale myślę, że trochę za dużo fantazji, a za mało wyobraźni. Jakkolwiek wiem, że wychodzi ze mnie teraz stary pryk. No ale do rzeczy, co stało się? Wydaje mi się, że wiem, gdzie jest to miejsce, ale nie chcę wskazywać, też jest na Śląsku. W każdym razie wyraźnie było widać na tym filmie infrastrukturę około autostradową czy około drogi szybkiego ruchu. No i jak to często bywa przy takich zjazdach z autostrad, czy z dróg ekspresowych, czy z jakichś krajówek poremontowanych, zjazd kończy się rondem, żeby upłynnić ten ruch i tak też było w tej sytuacji.
Zjazd był dość długi, miał takie charakterystyczne załamanie, zakręt z perspektywy jadącego w lewo, no a zaraz za tym zakrętem, zakręt nie był jakiś drastycznie trudny, no ale był jednak faktycznie wymuszał pewne działanie. Jakieś, zaraz za tym zakrętem było jakieś sto, no myślę, że nawet sto pięćdziesiąt metrów prostej i wszystko kończyło się właśnie rondem. I jeden z uczestników tego zdarzenia z jakichś przyczyn, widząc to rondo, nie zaczął odpowiednio tracić prędkości, odpowiednio hamować, a miał ku temu zdecydowanie możliwość, chyba że był tam jeszcze jakiś samochód, którego przepchnął się i próbował wyprzedzić, no tego nie jestem w stanie oszacować po nagraniu. W każdym razie przewrócił motocykl zdecydowanie za dużą prędkością. Ten motocykl wraz z kierowcą nabił się na krawężnik, który ogradzał tą wysepkę, ten, to centralne wzniesienie na rondzie. Ten motocykl podbił się i dosłownie odbił się deklem na latarni na wysokości dwóch metrów. Powtórzę, motocykl odbił się od krawężnika, poleciał w górę i odbił się deklem na wysokości dwóch metrów na latarni zamontowanej na tym rondzie. Więc wyobraźcie sobie, że takim impetem ten motocykl poleciał. Co więcej, motocykl był całkowicie zdruzgotany. On był podzielony na kilka części, urwane koło. No po prostu motocykl, w którym prawdopodobnie ani jedna część nie nadawała się do odzysku. Więc pomyślcie, co mogło się stać przy tym impecie z kierowcą tego bodajże białego Suzuki. Na szczęście nie stało się nic poważnego. Gość <laughs> wylądował w krzakach, był całkiem nieźle ubrany, więc podejrzewam, że to po pierwsze uratowało jego los, po drugie miał niesamowitą dawkę szczęścia. Jestem przekonany, że ten gość, jeżeli jest kotem, to stracił nie jedno, tylko sześć żyć, ale wyszedł z tych krzaków, które były posadzone na, na tym rondzie. No na pewno jeszcze był pod wpływem adrenaliny, no próbowano mu tam udzielić jakiejś pomocy. W każdym razie e, wyglądało na to, że był w całkiem dobrym stanie e, psychofizycznym. Pewnie ponaciągał się, pewnie się obtłukł, e, pewnie jakaś tam się pojawiły drobne urazy, ale ewidentnie nie było widać, żeby e, coś złamał, coś poważnie zwichnął i tak dalej, i tak dalej. Chodził normalnie. Komentował całe zajście. Wyszło, że prawdopodobnie spanikował, więc podejrzewam, że zarąbał w przedni hamulec nieumiejętnie tuż przed tym rondem, bo na rondzie pojawił się jakiś samochód czy jakaś ciężarówka. Jedno szczęście przeżył.
No i okej, można byłoby powiedzieć, że to on prowadził ten samochód i on, czy ten motocykl, przepraszam, i to on jest winny całemu zajściu i trudno z tym dyskutować, bo faktycznie ostatecznie to on siedział na tym motocyklu, to on e, miał pod ręką, pod nogą hamulec, to on e, miał pod ręką manetkę gazu, to on tym kierował, on był w stanie zareagować. On mógł zrobić cokolwiek, żeby tego zdarzenia uniknąć, żeby nie rozbić motocykla i żeby na szczęście, co do czego nie doszło, ale nie stracić życia. Ale z drugiej strony mam przeświadczenie graniczące z pewnością, że zupełnie inaczej zareagowałby, gdyby nie miał świadomości właśnie tej walki kogutów, tej jazdy w grupie, tego gonienia się, tego wzajemnego popisywania się, tym bardziej, że kompletnie nie znał możliwości, umiejętności innych. Jeden nagle poleciał dwie paki, no to drugi poleciał za nim, drugi, kolejny za nim też poleciał dwie paki. Dołączył się trzeci, czwarty, przecież nie będę gorszy, no ale no to przecież co ja sobie nie poradzę? Tak, poradzę sobie oczywiście, no ale jednak sobie nie poradził. Mało tego, być może, znaczy jestem pewien, że był świadomy, że ten wypad był rejestrowany kamerą, a w związku z tym, że był <laughs> rejestrowany kamerą, no to tym bardziej ta kamera w takich okolicznościach, tym bardziej, że jest się w zasadzie anonimowym, więc można sobie pozwolić na więcej, zaczyna jeszcze bardziej pobudzać do takich działań. Więc tak na dobrą sprawę może nie winą, ale na pewno współwiną ja osobiście obarczam tego youtubera. No bo to on był tak na dobrą sprawę zapalnikiem, który sprokurował to zdarzenie. Ja nie chcę mówić, że ja jestem święty, że ja jeżdżę na motocyklu zawsze zgodnie z przepisami, zawsze z właściwą <laughs> prędkością i tak dalej, i tak dalej. No też zdarza mi się zaszaleć. Tylko ciągle mam z tyłu głowy to, że w tej sytuacji jednak odpowiadam sam za siebie. Jak jadę z kimś, zwłaszcza kimś mniej doświadczonym, to jednak staram się myśleć nie tylko za siebie, ale też za tego człowieka. Czy ja powinienem w tym miejscu wyprzedzić? Czy może zaczekam? Bo nie wiem, czy ten gość za mną pomyśli, czy poleci ślepo. Miałem taką sytuację, kiedy wracaliśmy grupą z jakiegoś wypadu motocyklowego. Jechaliśmy w kilka motocykli, ja to prowadziłem. To było taki trochę zimny prysznic. Ja, kolega, z którym dość często i regularnie jeżdżę na motocyklu, wyprzedziliśmy jakiś samochód, a trzeci, zupełnie nie zważając na to, czy coś jedzie z naprzeciwka, czy nie, tylko takim owczym pędem Poleciał za nami. Okazało się, że z naprzeciwka jechał, już nie pamiętam, chyba autobus. My zdążyliśmy przeskoczyć. Ten autobus wyłonił się zza zakrętu, ale na tyle daleko, że wiedzieliśmy, że... Znaczy wiedzieli, mieliśmy bardzo duży zapas, żeby wrócić. Natomiast ten trzeci motocykl po prostu pojechał na ślepo. Eee, trochę spanikował widokiem tego motocykla. Ostatecznie nie do końca wiem, czy wrócił na swoje miejsce, czy dokończył ten manewr, ale musiał przycisnąć. W każdym razie potem mnie opieprzył, że no, co to był za wariacki manewr. No i okej, ja mu też nie kazałem wyprzedzać, bo jednak w pewien sposób on, nie jestem ciągnikiem, który ciągnie przyczepę, ale z drugiej strony był to dla mnie też taki zimny prysznic, jak już mówiłem, bo faktycznie wiedziałem, że skoro, dobra, nie organizuję tego wypadu, ale ja prowadzę, no to jednak muszę wiedzieć o tym, że kiedy wykonuję jakiś manewr, być może znajdą się jacyś ślepi naśladowcy. I okej, większość tej ekipy powstrzymała się, poczekała, wyprzedziła, kiedy była ku temu możliwość, natomiast on poszedł na ostro, na ślepo, licząc, że skoro my idziemy, to on idzie też. I od tego czasu, jeżeli jadę w zdecydowanie większej grupie, to jeszcze jadę ostrożniej, bo jeszcze bardziej myślę w kategoriach, że jestem ciągnikiem, który ma za sobą przyczepę. Zresztą ta sztuka prowadzenia takiej grupy nie jest łatwa. I nawet jeżeli jedziemy we dwójkę, to muszę czuć nić porozumienia z... I to nawet nie mówię o jakiejś bardzo szybkiej jaździe, dynamicznej, <laughs> niebezpiecznej i tak dalej, i tak dalej. Nić porozumienia z tym, kim jadę, bo y, muszę poznać też jego styl jazdy, muszę poznać jego umiejętności, bo w innym przypadku wolę sobie zdecydowanie więcej odpuścić, żeby nie stwarzać niebezpiecznych sytuacji. Natomiast ów youtuber tak na dobrą sprawę zorganizował coś w formie <laughs> wyścigów. No i niestety tak jak są wyścigi, tak są wygrani, przegrani. Ten gość przegrał, na szczęście nie przegrał ostatecznie i ma drugą rundę, ale w pewien sposób podejrzewam, że dał się podpuścić, że jadąc sam jednak nie byłby tak podbudowany, podbu-, podjudzony, e, podbudowany tym towarzystwem, być może chęcią pokazania się przed kamerą na YouTubie, na niewielkim, ale jednak jakimś tam kanale motocyklowym i ostatecznie do tego zdarzenia by nie doszło. Wiadomo, prawnie odpowiedzialność jest stuprocentowa po nim, ale z drugiej, na, na, spoczywa na nim, ale z drugiej strony, czy trzeba tak grupowo jeszcze w totalnie nieznanym towarzystwie zapieprzać?
Dla równowagi mm, opowiem kolejną historię, to już z tego roku, tak naprawdę sprzed kilku tygodni odezwał się do mnie mój stary, dobry znajomy, który z motocyklami ma wspólny, ma związek dużo, długo dłużej niż ja. Nie znamy się kompletnie od tej linii, znaliśmy się prywatnie na zupełnie innej stopie, ale w wspólnej rozmowie dogadaliśmy się, że może byśmy się gdzieś tam przejechali. To był dość skomplikowany dla mnie dzień, ale ostatecznie udało nam się spotkać. Udało nam się spotkać z nim, pojawił się też jego brat, którego też bardzo dobrze znam, zapalony motocyklista od wielu lat, też tam z jakąś e, przygodą związaną z prowadzeniem szkoleń motocyklowych, tam nauki szkole motocyklowej. Generalnie dość świadoma i jeżdżąca ekipa, aczkolwiek wiedziałem, że ten mój kumpel e, ma pewną, po pierwsze od pewnego czasu nie jeździł na motocyklu, jak się okazało, z powodu e, swoistej traumy, nie, bezpośrednio nie jego, ale, ale pośrednio, pośrednio na niego spływającej. I tak na dobrą sprawę on wracał znowu do jeżdżenia na motocyklu, e, bardziej w formie rozrywki, bardziej w formie przewietrzenia się, e, delikatnie, chociaż dysponuje mocnym, solidnym, szybkim sprzętem. E, no i zgadaliśmy się, no co tu dużo mówić, po prostu na jazdę wokół komina. E, no i tak też uczyniliśmy, pojechaliśmy to tu, to tam, pozwiedzać okolice, ale uznałem, że może nie będę nadawał jakoś super szybkiego tempa, bo znów <laughs> to mi przypadła ta przyjemność prowadzenia całego peletonu. Natomiast no wiadomo, że wykorzystywałem możliwości motocykla, którym dysponowałem. Jechałem wtedy na moim Big One, więc jest tam sto koni, jest tam bardzo dużo momentu obrotowego, jest to dość specyficzne, ale no nie można powiedzieć, że jest to wolny motocykl, jest to dość szybki, jest to dość dynamiczny. Może to nie jest szybki motocykl, ale jest dynamicznym motocyklem. Zresztą chyba kiedyś o nim znowu e, nagram jakiś taki odcinek, tak jak kiedyś o Tenerze zrodzonej w burzy. Tymczasem okazało się, że ten mój kumpel mm, jest bardzo grzecznym motocyklistą. Fakt faktem, może nie trzyma się sztywno przepisów, jeżeli chodzi o prędkość. Troszeczkę pozwalał sobie nie jechać szybciej, natomiast wszystkie manewry związane z wyprzedzaniami, z jakimiś dynamicznie pokonywanymi zakrętami, zwłaszcza tymi ślepymi, był bardzo, bardzo zachowawczy. Czasem trzeba było na niego poczekać, czasem już po paru, paru kilometrach widziałem, że może nie pociągnę tutaj tak dynamicznie, zostanę. Było trochę wyprzedzeń, ale takich stuprocentowo pewnych, takich, gdzie na horyzoncie nie było żadnego pojazdu jadącego z naprzeciwka. Było trochę dynamiczniejszych przyspieszeń, było trochę fajniejszych winkli, ale mimo wszystko cała ta przejażdżka była bardzo e, ostrożna. I przyznam szczerze, na samym początku, kiedy wróciłem do domu, kiedy pożegnaliśmy się, zresztą w bardzo miłej atmosferze, umówiliśmy się na kolejną pojeżdżawkę, do której niestety jeszcze nie doszło. Jeżeli słuchasz tego, to obiecuję, że jeszcze postaram się w tym roku <laughs> wybrać wspólnie. Ale jeśli, ale nie doszło do jakiejś takiej naprawdę wspólnej, wspólnego wypadu. Niemniej umówiliśmy się, pożegnaliśmy się. Jego brat, ten bardziej doświadczony motocyklowo, czy tam bardziej praktykujący motocyklowo brat, powiedział nawet tak pół żartem, pół serio, że do tej pory na motocyklu to on traktował linię podwójną ciągłą jako coś, co sugeruje, że w tym miejscu może nie powinno się wyprzedzać, a, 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 a jednak ani nakaz, ani zakaz wyprzedzania. <laughs> Było jednak, było jednak dość, dość grzecznie w tej materii. Zresztą też ów brat mówił, że no dawno nie jeździł tak spokojnie, za to myśmy ripostowali, że przynajmniej ekonomicznie. Co nie zmienia faktu, że ja czułem taką, taki lekki dyskomfort, bo brakowało mi tego, co lubię czasem w motocyklizmie. Nie na co dzień, ale lubię w motocyklizmie, czyli tego takiego wyżycia się. Tylko że ów mój kolega nie dał się tam podpuścić. On nie próbował wyjść z tej swojej bańki, z tej swojej strefy komfortu. On robił, on jechał tak, jak wierzył, że jego umiejętności zagwarantują bezpieczny, bezpieczny powrót po prostu. I tak jak na początku byłem odrobinę poirytowany, to jest za duże słowo, zawiedziony to też jest za duże słowo. Bardziej, hmm, tak jak na samym początku byłem, e, no dobra, ujmijmy to zawiedziony może, bo niedojeżdżony, o może tak niewyjeżdżony. Tak, kiedy ochłonąłem na spokojnie już w drodze do domu, bardzo spokojnej, grzecznej, tak na mnie dotarło, że w zasadzie to, to ten mój kumpel mi zaimponował. Bo właśnie nie dał się sprowokować. On wraca do motocyklizmu, więc też wiadomo, musi się rozkręcić, rozgrzać, pojeździć, ale w tym wszystkim on zachował umiar, zachował zdrowy rozsądek i po prostu chciał się cieszyć tym motocyklizmem, tym jeżdżeniem, a nie szaleć, nie wyjeżdżać dalej niż na razie pozwala jego komfort. Naprawdę nie mówię tutaj o jakichś gigantycznych szaleństwach. Nie mówię tu o cudach. Mówię tutaj o dynamicznej, ale jednak na granicy rozsądku jeździe. On był troszkę, troszkę mniej chętny do czegoś takiego. I to mi najbardziej właśnie zaimponowało i to mnie najbardziej mm, podbudowało, że y, tak na dobrą sprawę, tak na dobrą sprawę Nie chciał niczego nikomu udowodnić. On nie chciał się popisać. On chciał być częścią tej chwili i tą chwilą się cieszyć. Pomimo tego, że miał sprzęt, miał możliwości, mógł zrobić więcej. On bawił się tym właśnie, co zastał i na co mógł i chciał sobie pozwolić. Czyli raz jeszcze powtórzę, nie chciał i nie musiał nikomu niczego udowadniać. I właśnie każdy z nas powinien nie chcieć nikomu niczego udowadniać, jeżeli nie czuje się stuprocentowo w tym pewnym wjeździe na motocyklu. Bo jeżeli będziemy starali się próbować udowodnić coś innym, nie samemu sobie, innym, to nie zawsze to się skończy dobrze. Wydaje mi się nawet, że częściej może się skończyć źle. Niech najlepszym przykładem będzie też kolejny mój kolega. No, kolega to jest dobre słowo, znamy się. Administrator, chyba już były administrator jednej z większych grup motocyklowych na Facebooku, który kilka lat temu wybrał się właśnie na taką spontaniczną, grupową pojeżdżawkę. Wybrali się, już nie pamiętam, czy na Salmopol, czy na jakieś inne górskie winkle. On jeździł bodajże Hondą C B pięćset, czyli umówmy się, niezbyt dynamicznym motocyklem. Reszta skrzykniętej bandy to byli e, poplecznicy wizji e, R jeden, R sześć, R sześć, Cebry, sześćset litry, skórzane kombinezony, naklejki lubię zapierdalać i tak dalej. No i faktycznie cały przelot w kierunku gór polegał na tym, że ten biedny mój kolega cały czas żyłował silnik na maksymalnych obrotach, próbował ich dogonić. Oni byli lekko poirytowani, bo wiecznie musieli na niego czekać. Aż w końcu dojechali w góry. I tam ta cała napinka tego gnania, tego pędzenia, tego jeżdżenia poległa, bo to nagle ten mój kumpel, który był świetnie przygotowany technicznie, Kolega, no dobra, kolega, umówmy się, ale był świetnie przygotowany technicznie, odważnie pokonywał kolejne zakręty, wykorzystywał stuprocentowo możliwości motocykla, znał technikę, wiedział, w jaki sposób się zachować na tych zakrętach, zachował przy tym umiar tak, żeby faktycznie nie stwarzać zagrożenia, ale siłą rzeczy swoją prędkością na zakrętach, zwinnością swojego motocykla kładł na łeb na szyję tych e, jego współtowarzyszy. I ci współtowarzysze tak bardzo chcieli pokazać przewagę swoich motocykli i przede wszystkim swoich umiejętności, że ostatecznie jeden z nich wylądował w rowie. Zgruzował sprzęt, jemu też na szczęście nie stało się nic poważnego, a, ale nagle się okazało, że biedna C B pięćset było w stanie a, dzięki rozsądnemu, mądremu, ale też ambitnemu kierownikowi pokazać swoją przewagę na ciasnych górskich serpentynach. Być może ten kumpel, być może ten gość chciał im coś udowodnić, a być może chciał się dobrze bawić. Co nie zmienia faktu, że teraz innych zjadła ambicja. Tych właśnie, którzy nie potrafili sobie poradzić na tych winklach, tych, którzy może wylecieli do rowu. Tego właśnie. Ale jakby zostawię was z tą myślą, że naprawdę na motocyklu nic nikomu nie musicie udowadniać. To była kolejna Motostrefa. Bardzo dziękuję wam za, za to, że nas słuchacie, że dziś mnie słuchaliście. I mam nadzieję do szybkiego usłyszenia, bo przyznam szczerze, że mam obok siebie notatnik, a tam jeszcze jeden pomysł. Spokojnego. I uważajcie na siebie na ten koniec sezonu.